Pierwsza rzecz, nawet taka wzruszająca trochę dla mnie. Byłem duszpasterzem akademickim, zostałem po powrocie z misji we Wrocławiu, Święty Michał. Jedna z pierwszych niedziel yy, po mszy, po mszy przychodzi do mnie małżeństwo, bodaj są z córką, nie wiem, czy ktoś jeszcze też z ich dzieci. Proszę księdza, chcielibyśmy się na rozmowę do księdza umówić, porozmawiać. Proszę przyjść. Tam w domu, w którym byliśmy, była jakaś rozmównica, ale z tytułu jako duszpasterz tam akademicki, jak, jak była sprawa studentów jeszcze z rodzicami, no to mogłem przyjmować, było to w domu przyjęte u, u, w pokoju, w dwupokojowym mieszkaniu, które tam miałem. Jedno było takie, jak, taki, takie miejsce do rozmów. I przyszli owi rodzice, mama z tatą, ze swoją córką. I tak właściwie bez jakichś takich ogródek, a córka, córka już wtedy się chyba rok akademicki rozpoczął, czy miał rozpocząć, była, była yy, to taka, taka studencka tam nomenklatura, szefową duszpasterstwa, szefową duszpasterstwa. Taka dziewczynka tam na początku studiów, gorliwa, zapalona. I rodzice mówią, proszę księdza, ona sobie wbiła do głowy, że pójdzie do zakonu, do salezjanek. My prosimy księdza, żeby ksiądz jej to wybił z głowy. Nie dlatego, że się nie zgadzamy, żeby tam poszła, bo jesteśmy katolicy i wiemy, że jak jest Boże powołanie, to my mamy obowiązek się wobec tego zgodzić. Tylko my ją znamy, widzimy i ona jest po prostu jeszcze dzieckiem. Idzie za swoimi uczuciami. No więc ja mówię, szanowni państwo, z doświadczeń, które już wcześniej miałem i wiary, którą się kierowałem, ja nie mogę wam zaręczyć i nic takiego powiedzieć, że ja zrobię, żeby ta dziewczyna nie poszła do zakonu, bo jeśli by Bóg tego chciał, to ja nie mam nic jak działać przeciw. Natomiast, że zrobię wiele, wszystko, żeby jeśli taką decyzję miała podejmować, żeby podejmowała jako dojrzała i zgodnie z wolą Bożą. Swojego czasu było to już po jakimś tam czasie, że jechałem samochodem, dzwoni mi telefon, dzwoniła siostra salezjanka. Dzwoniła, mówi mi taka zaniepokojona, bo widziała tę dziewczynę na modlitwie tam u nich, u sióstr. O coś się tam wystraszyła, o opętanie się wystraszyła. I dzwoni do mnie i niech ksiądz wie, że póki ja tu jestem tam jakąś tam siostrą, mateczką od, od, od yy, od powołań. To nigdy tej dziewczyny do zakonu nie, nie, nie przyjmę, nigdy nie, nie, nie pozwolę, żeby wstąpiła. Nie wiem, czego się tam mateczka tak wystraszyła. To nie mateczka, bo to u sióstr salezjanek to tam mateczek nie ma. Chociaż nie wiem, czy tam jest matka przełożona, czy siostra przełożona u córek Maryi Wspomożycielki. Istotne jest, że ta dziewczyna dziś żyje w małżeństwie. Żyje w małżeństwie. Ślub mieli, z tego co wiem, w rycie rzymskim. I mam takie słowa, które swego czasu jakaś była sytuacja z ojcem i w mojej obecności do ojca mówiła: tato, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi. Chodziło o jakąś tam rzecz. Ksiądz by mnie nigdy nie oszukał. No to ja wiem, jakie mam grzechy, bo się spowiadam. Ale też nie mam żony i nie mam dzieci. Daj Boże, nigdy nie będę mieć, bo nie chcę. I Pan Bóg troszczy się. Ale moment, w którym dziewczyna osiemnaście dziewiętnaście lat, studentka, do ciebie w twojej obecności mówi o do księdza, o księdzu, do ojca, powiedz, bo ksiądz by mnie nigdy nie oszukał, rodzi w tobie, no to jak ja jestem, jak jest ten ojciec? No wychodzi, że ojciec mógł oszukać, oszukiwał, oszukiwał. Tak boleśnie oszukał kiedyś tę tę dziewczynę, bo dostawałem jakieś takie drobne upominki tam od, od tych rodziców, ale swojego czasu coś mi tam zginęło w pokoju. No i wyszło, że nikt inny nie mógł być, tylko owa i owi. I pytam dziewczynę, co jest? Czy coś ci w oko nie wpadło? Ojciec się okazało, był kleptomanem. Lubił dawać, ale jak mu coś w oko wpadło, to przechodził i tam mu wpadło do kieszeni. Powiedz mi, powiedz mi. Bo ksiądz by mnie nigdy nie oszukał. A za tym była dalsza część. A ty, ojciec, tak. Jak nie chcesz stanąć przy prawdach, które poznałeś, ale drugi człowiek poznał i o tobie wie, biada ci, jeżeli mu będziesz prosto w oczy patrzył i przeczył, że nie. Dzieci się do ciebie nie przyznają, jak tak zrobisz. A cóż dopiero Bóg. Dziecko własne, żona się do ciebie nie przyzna, mąż do żony, ktoś tam z krewniaków. Student się do ciebie nie przyzna. A co dopiero Bóg?